O Jezu, idę zaadoptować synka.
A czemu, czemu mnie nikt nie chce zaadoptować?
O, o, jakiś tutaj, o, o, może ciebie zaadoptuję. Fajny jesteś, skaczesz dużo. Chodź. Gdzie ty?
Dobrze, jej! Mam rodzica.
Jej.
Byłem tutaj miesiąc w tej ro- byłem miesiąc w jakiejś y, bogatej rodzinie. Miałem to dość, ciągle, ciągle mówili, ce, y, mamy jeździć Lamborghini.
No.
Ja miałem tego dość. Chcia, chciałem normalne życie.
Jedziemy, jedziemy już. Będziemy jechać.
Tak, jedzie.
Jedziemy już, chodź. Mamy tutaj samochód. Chodzimy. Nie! Synku, nie prowadź. O, jedziemy do domku. Jedziemy do domku, kupimy nowy dom dla ciebie.
Dobrze.
Dobra. Kupimy nowy dom i, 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 i tyle. E, dobra. E, i, I kupimy dom.
Tylko, tylko żeby to nie była jakaś przyczepa.
Chodź, idziemy kupić dom. Będzie bardzo fajny domek.
Mam tu jakiegoś bogatego sąsiada.
No bardzo, no. no. To tutaj ma, ja jestem bogaty. Patrz, jaki domek będzie.
Wow, ale fajny tatuś.
To dla ciebie. Patrz.
A ile byłeś dni w ten, w... Ile ty byłeś dni w pracy?
Ja, ja to tam y, y, ponad dwa dni.
Daj mi zarządzanie kontroli, tato.
Dobrze, już.
Mi, tato, daj mi klucze do lodówki i do wszystkiego. Daj mi klucze do wszystkiego.
Dobrze. Dobrze, już.
Widzę, że ty masz tutaj zabezpieczone. Czyli tutaj masz wszystko na klucze.
Tak, patrz, tutaj masz zabawki.
Jej, zabawki!
Tu może zaadoptuję kolejny.
Ja się tutaj pobawię. Tato, to ja się tutaj pobawię.
A ja idę zrobić jeść. Idziemy sobie coś zrobić. Nie wiem, co mamy. Może... O, może zasmakuje jemu takie fajne lody. Na pierwszy raz. To myślę, że lody. Idę dać.
O, tutaj. Mam lody, widzisz?
Lody! Uwielbiam lody. W tamtym, w tamtym przedszkolu, w tamtym przedszkolu ciągle, ciągle tam mi dawali co miesiąc.
O, proszę. Dałem. Możesz sobie jeść.
Mogę obejrzeć Zwariowane Pieski?
Tak? Możesz.
Ej, Zwariowane Pieski dwa, ulubiona bajka.
Ja idę tutaj sobie oglądaj, a ja idę sobie coś tam umyć sobie, zjeść. Chcesz jeść?
Mam loda.
Dobrze, a chcesz potem jeść?
Potem.
Dobrze. To ja idę sobie zjeść. Hej, co by tutaj zjeść sobie? No i mam za bardzo tutaj rzeczy w lodówce, więc muszę iść z synkiem do, na zakupy.
Mogę wyjść z kolegami, bo dzisiaj się umówiłem z, z moim y, Rafałkiem. Y, z Rafałkiem.
Dobrze, to dobrze, to idź, a ja będę, a ja idę do sklepu. I czy ja i zawiozę się.
Y, ja idę, ja idę na... To w sumie jesteśmy obok, bo ja idę na basen.
Dobrze. Dobrze, to idź, a ja idę do sklepu. Tak? No to idę do sklepu.
Pojadę na... Ja pojadę na moim rowerku, który mi dałeś.
No.
Czekaj.
Dobrze.
Muszę go przefarbować na zielonego.
Dobrze, to papa, synku.
Przefarbować.
Papa, synku. Idziemy. Ja, ja jadę. A co by tutaj kupić?
Jadek szalony!
Ej, czemu mój synek, czemu synek, synek mój krzyczy?
Jadek szalony!
Synek, nie krzycz, bo ja zaraz będę krzyczeć. Żeby tam usłyszał, bo chyba mnie już nie słyszy. On najmocniej krzyczy. Gdzie tutaj by pojechał?
I Rafałek.
Co jest?
Przyjaźnimy się.
On tak krzyczy? Dobrze, i idę tutaj może.
A to Rafałek mnie pobił.
Tutaj jest sklep. Co?
A to...
Nie! No nie! Nie!
A to na basenie Rafałek mnie pobił.
Idę! Idę!
Rafałek mnie pobił.
Basen! Nie ma basenu. Trzymaj się, synku. Już nie... No niestety, ale musisz się jakoś trzymać. Pa, ja muszę kupić rzeczy. Muszę kupić jakiś tam. Jest już wieczór, ja musimy iść spać, a ja idę na zakupy.
Karetka tu przyjechała. Karetka nawet tu przyjechała.
No i dobrze.
Ale karetka nic nie zrobiła, bo nie miała na to leków, a akurat miała dzisiaj wolne.
Boże, co, jak krzyczysz, jak krzyczysz, synek.
Karetka miała wolne.
Tak daleko jestem, a ja go słyszę. O, idę coś kupić nam. Idę kupić jakieś chipsy, Doritosy. Idę kupić, o, jakieś jakąś wodę. O, idę kupić jabłka.
Tato się jest, czuję zdrowo, ale wiesz co mi przyczepił pił, y, Rafałek.
O nie.
Rafałek y, przycze, przyczepił mi.
Ja go słyszę z daleka, jak on tak krzyczy. Ja go chcę mieć na zawsze.
Rafałek mi przyczepił, żeby wszyscy się ze mnie śmieli ogona.
Pi, pi, pi. Muszę sam skanować. Pi, pi, pi. Idę skanować. O! Jesteś, synku! Chodź, synku.
Ale pa co mi przyczepił?
Co to jest? Co on ci przyczepił? Idziemy do lekarza.
Nie, odrywam to.
Oderwij, oder, to, to chodź na rączki teraz.
Czekaj, musimy zrobić zakupy.
Ale ja już robiłem zakupy.
A, a mogę te lejsy?
Lejsy, ty, ja już ci kupiłem, patrz, kupiłem.
O dzięki, dobra, to idziemy.
Chodź. Daj, chodź, idziemy do samochodu. Tutaj.
A mogę ja na swoim rowerku?
Dobrze. Wiesz, gdzie mieszkamy, tak?
Tak, do domu.
Musimy iść się przespać.
Patrz jak szybko pedałuję. Patrz jak szybko pedałuję.
No. Uważaj, chodź. Idziemy do domku, bo już jest wieczór, my musimy się przespać.
Ja w moim chcę łóżeczku, ja chcę w moim łóżeczku.
Chodź.
Ej, ale... Tato...
To opowiem ci bajkę. Sto lat temu żył taki dzieciak, który nazywał się Patryk.
To,
I bardzo był fajny, bawił się i spał grzecznie. I tańczył,
to fajnie tato ze spał, bo ja też... Tata, bo ja też lubię spać.
i tańczył, i siedział, i koniec.
Psz.
Dobrze, idziemy. Tak.
Yy, yy, tata, tata,
O jest, rano jest. O nie, synek, już rano. I płaczę, idę na dole.
y,
Idę na dół.
y, y.
Ła, synek, spokojnie.
Koszmar mi się tato śnił.
O nie.
Y, to ty zły pan chciał, to ty zły pan mi coś chciał zrobić.
Chodź. Nie, chodź. Już nie, chodź.
Zły pan chce mi coś zrobić, boję się, miałem koszmar.
Nie musisz, nie muszę. Jestem przy tobie. Chodź na rączki. Chodź, idziemy.
Dobrze, tato.
Chodź, chodź, idziemy. Gdzie idziemy?
Na dół.
Dobrze.
Tato, a możemy, tatuś, a możemy dzisiaj iść na, y, na basen?
Dobrze, chodźmy. Chodźmy na basen.
Ja na lowelku moim. Ja lubię na moim lowelku.
Dobrze. Ja jadę samochodem, chodź.
Bo jak ja jestem szybki na tym lowelku.
No. Chodź, idziemy na basen.
Basen jest chyba gdzieś. Tutaj, tutaj, tato.
Jadę. Aaa! Dobrze.
Bo jak ja zrobię kółko, tato.
No. Uuu. Ja chyba utknę tutaj. Czekaj, synku. Czekaj, synku, chodź.
Dobrze, tato.
Chodź. Idziemy na basen, chodź.
Tak. Basen!
Basen!
Idziemy.
Tato, patrz! Jest skocznia!
Uuu.
Woohoo!
Skaczemy.
I do wody! W wodzie jestem!
Uuu.
Jestem w wodzie już!
A. O, umiesz nurkować?
Bum. I do basenu!
O, ja...
W basenie jestem!
A um, umiesz nurkować, jak widzę. Ale wysoko skoczyłem! Wow! Skaczę! U. Jak tam? Nauczę cię. Jak pływać. Chodź, jak pływać.
Tato, założę pontonik.
Ja cię nauczę, jak pływać.
Założę pontonik.
Ja nauczę cię, jak pływać, okej? Patrz, żeby pływać,
Nie, tato, mam pontonik.
żeby pływać, musisz wychylić nóżki i tak robić, o. Żeby tak pływałeś, o. I patrz. Spróbuj tak pływać. Nie bój się, ja jestem przy tobie. Jak utoniesz, to ja ci pomogę. Chodź, pływaj. O, nie, nie, nie. Stało ci się coś?
Nie.
Dobrze, o idź, pływaj. Tylko masz mało do przepłynięcia. Ja jestem koło ciebie. Ja cię pilnuję.
Tato, pływam.
Pływasz! Chodźmy na coraz...
A tato teraz spróbuje bez pontonika.
Dobrze. Tylko chodźmy tutaj, na płytszą, chodźmy tutaj. Bo tutaj jest płytsza. I coraz dalej, i coraz dalej. No to zobaczymy, czy się uda. O, udało się! A teraz tak idź dalej tam. Czy ci się udało?
Bo tato, tracę powietrze.
Nie, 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 nie.
O, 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 o,
Chodź szybko na rączki! Chodź szybko na rączki!
o,
O!
o,
To co się stało? Synku?
o.
Synku?
Dycham.
Idziemy do...
Dycham.
Wszystko dobrze? A! Nie, synku!
To mam nadal te lody z wczoraj.
O, to fajnie. Idziemy do domku.
To idziemy do restauracji. Idziemy do restauracji?
Tak, idziemy.
To... A mogę iść na komunię?
O.
Na komuniach... Słyszałem, że na komuniach można zarabiać.
No akurat tu na komunie można iść od dziesięciu lat, a ty masz dopiero trzy latka. Więc nie wiem.
Nie, mam dopiero dziewięć. Mam dziewięć lat.
No ja nie wiem, bo...
Mam tylko dziewięć lat. A tak naprawdę mam dwa latka.
<laughs> No właśnie. To chodź. Czyli nie możesz iść. Możesz ze mną iść do pracy.
O nie.
Możesz ze mną iść do pracy. Tutaj moja praca jest.
Mogę ci pomagać w czymś?
Tak. Patrz.
Będę ci, poda- będę ci poda- be- będę ci podawać ten. Tato, wiesz ile zarobiliśmy?
Ile?
I nie umiem jeszcze liczyć. Nie umiem jeszcze liczyć, ale zgaduję gdzieś dziesięć dolarów.
No nie, daj mi.
Się? A.
Daj mi, synku.
Się? Weź. Tam ci dałem, widzisz? Lewej, tato. Lewej. Po lewej. To masz to po lewej.
Po lewej.
Giwę. Dałem ci giwę.
No nie, ja, o. No i tutaj jest. O Jezu. Tu jest ponad sześć złotych tutaj jest. sześć dolarów.
To, a dasz mi, tato, dasz mi dziesięć złotych?
Akurat mamy tutaj sześć złotych.
Cześć? O nie. To ja w przedszkolu dowiedziałam się od jednego kolegi, że jego tata pracuje w banku i on może nam dać trochę pieniążków. Dzień dobry, proszę pana.
Aha.
Chcemy tak, tak, chcemy pieniądze wypłacić. Tak. Od Albercika.
O.
Z pan tatą?
O.
Tak jest. Dostałem dziesięć...
O.
Czekaj, tato, dostałem dziesięć miliardów złotych!
Co? Chodź, idziemy kupować dom.
A wiesz, co on nam dał takie dwa worki?
Aha.
Dwa worki takie mi dał. Czekaj, dam ci jeden worek. Ci jeden worek.
Dobrze.
Daj ci jeden worek, a drugi jest mój. Okej?
Dobrze. No i tym miłym, i tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek.
Okay?
Pa, pa, pa.
Tak.
Ha. Jeśli chcecie drugą część, to piszcie w komentarzach.
A. Chcecie więcej, to widzimy się. Pa!
Pa!